How many fit on this thing, eh?
Mm.
<laughs> Jaka szmata.
Okej. <laughs> A.
Nie bójnij się.
O!
Za głośno jest.
Ciul.
O. Popuść mi tą smycz, kobieto.
No i... <laughs> Ale to... Teraz to za daleko poleciałaś. No co ty? To już jest prościzna tutaj. Ja pierdolę. To już jest syndrom. Po prostu się wpieprzasz na te pajączki. Ja piep. Co to było? Spokojnie, nie napalaj się. Technicznie. Bo, bo myślałem, że nie, że nie dasz rady.
Ja nie dam rady.
Wstawaj, szmato. Uuu.
Ja już wyczuwam je.
Różowe, bezużyteczne coś.
Ja ci dam. Ty bezużyteczny coś.
Pamiętaj, technicznie.
Zamknij ryja.
Oj, to było pięknie techniczne. Ale spanikowałaś, spanikowałaś. Nie no, co ty robisz?
Chciałam to
Poczekaj chwilkę, popatrz, jak się poruszają, wyczuj ich. Kurwa, nie mogę. Nie mogę. Wywalamy tą planszę, nie ma tej planszy. Spokojnie. No nie, nie, nie.
To idź pierwszy. Tutaj? Nie. Tu teraz.
Może najpierw niech jeden zejdzie, co?
Tu. Dobra.
Nie razem, bo się pojebiemy. Mm.
<laughs> Wystraszyłem się.
Tu nie oczka.
Kurwa.
Ufałam ci. To był skok wiary.
Hmm. Lubisz ten tekst.
Dobra, jedziemy. Jedziemy.
No czekaj, no ja jestem <laughs> oszołomiony naszą grą.
Gotów?
No.
Jazda.
<laughs> O, super, fantastycznie. Ja je pierdolek. <laughs> Nie.
Wiem. Kto?
Moja mela culpa. Co ja cię pocisnąłem tak jak... Od kiedy to wełna przewodzi prąd?
Się nie trzymasz. Od kiedy gra jest grą.
No i jeb.
Czemu masz iść na drugi koniec?
Przepraszam.
Tu i, i już chodź na drugi.
Spokojnie.
Wiesz, co ty teraz przegrywasz?
Mhm. Coś nie mogę tego chytnąć. Czekaj.
Tu jedziemy, już się cofaj na kraniec.
No.
I teraz w drugą stronę.
<laughs> Mało brakło, kurwa.
I teraz znowu w drugą stronę. I teraz tu.
Dobra, dobra.
I hopa.
Nie trafiłem z powrotem. Ajajaj.
Już cofaj się. Zmień kolor.
Kondom?
Kolor. Czemu się nie...
<laughs> Czekaj, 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 czekaj.
Czemu się nie cofasz?
Czekaj, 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 czekaj. A, za słabo.
Ej!
Pociąg odjeżdża jakby. Jasny chuj.
To już nie musisz tak na czubku.
No wiem, wiem, bo zmniejsza prędkość. O! O kurwa.
Uuu, puść mnie. <laughs> Jaki placek. No i wygonisz, no.
I znowu.
Już poplacłeś.
Zrobiłem placka.
Spinaj się.
A.
To jest kooperacja, a nie, że se...
<laughs> Puszczaj mnie. <laughs> Znowu to samo. Mm, patrz, nieprzytomny jest. <laughs> A, bo tam... Czekaj. To trzeba... Trzeba z głową. Kurwa, że się mnie uwiesiła.
To są mądrzejsze.
Jebany myślący. O, wciągaj mnie, wciągaj mnie. Ło, kurwa. Co zaraz? <laughs> Okej, coś trzeba było tutaj zrobić, ale... A, taka katapulta. Nie, co ja dupię.
Dobrze.
Coś takiego. O! Jeb. No co jest? Przecież jestem mistrzem platformówek. <laughs> Dasz radę? <laughs> Jaka ty jesteś łowaga.
Idę pierwsza.
Kto pierwszy? Ja zdupiam. A, to trzeba na szybkości. Jeb, jeb!
Ty, ciulu. Ej! Topię się!
Dawaj, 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 dawaj.
O, się spięłam.
Kurwa.
Co za...
Jebana ryba. Dawaj, dawaj. Jeb mnie pociągnęła. Kurwa. To tak było jakbyś mnie za szyję, tak chodź tu, kurwa. A nie.
Kurwa.
Teraz, teraz, no. Jaka panika, ja dupie. Ugryzł cię w dupę.
Ugryzł mnie tu.
Hmm.
Idź.
O! Specjalnie tak powiedziałem.
Ui.
<laughs> To było śmieszne.
What the fuck? Widziałeś? O ty w dupkę, o ty w dupkę, o ty w dupkę.
Tu, tu się nie musisz bać, bo cię trzymałem. Też widzę, lubisz tam stópki moczyć.
Czemu się puściłaś? Znaczy, czemu wszedłeś na
Pamiętaj, że się puściłaś.
Bo tam jest woda, tam można.
Tak? Nie. Woda. Trzy, cztery. Ja dam radę, a ty nie. To jest trudne, to jest trudne.
Bo miałam się odbić od... Nie, ale nie, bo ja mam ciężej, bo kurczę, tu jak się puszczamy, to jestem za ten, a jak ty się tam odbiłeś, nie?
No.
A ja już tam się nie odbiłam, tylko tu poleciałam.
No, dawaj.
Kurwa, puść mnie.
<laughs> Na pewno. Ja pierdolę.
Nie za szybko.
Troszeczkę. Lubię wyzwania. <laughs> Póki jesteś w górze.
No to już nie wisisz.
No właśnie, teraz mogę sobie dopasować. O kurwa! <laughs> To sobie dopasowałem. Hmm.
Ty miałeś...
Ze złej strony jesteś. <laughs> Hmm.